Ech. Czujesz opór przed dzwonieniem? Nie jesteś w tym sam. Poznaj cztery wewnętrzne demony, które blokują większość ludzi w marketingu sieciowym. Demon pierwszy to jest opór przed rozmową na żywo. Wolimy napisać wiadomość, bo ona nie wymaga natychmiastowej reakcji. No ale teraz jak to pokonać? Wróć do swojego dlaczego. I pamiętaj, przez telefon załatwiasz sprawę od razu, a pisząc przecież czekasz godzinami. Demon drugi to jest strach przed odmową. Nie bierz niepersonalnie. To nie jest przecież test twojej wartości jako człowieka. No i pamiętaj, że nie często oznacza po prostu nie teraz. Demon trzeci to syndrom muszę wszystko wiedzieć. To ten taki pseudo-perfekcjonizm, który paraliżuje. Jaki jest sekret? Nawet po dwunastu latach w tej branży nie znam odpowiedzi na wszystkie pytania. Po prostu mówię, wow, to świetne pytanie. Wrócę do Ciebie z odpowiedzią w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Demon czwarty to brak nawyku i odwlekanie. To największy morderca wyników. Jeden sposób to systematycznie dzwonić i budować nawyk. Nie ma tu innego wyjścia. Który demon najbardziej Ciebie blokuje? Napisz w komentarzu.